Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siedzę, patrzę w tę kamerę i sam siebie nie poznaję. O, może się trochę niżej jeszcze zrobię. Sam siebie nie poznaję. Mnie tutaj ubrano, uczesano i tak jakoś wyglądam dziwnie. E, dobra, witam Aldonkę. Tutaj witam, witam, dzień dobry. E, <laughs> dzień dobry, dzień dobry, jest Celinka, dzień dobry, Grzesiu również szybciutko doszedł i Patryk już nie śpi, jest z nami, kurczę. A niedługo nagrywamy nowe rzeczy. Jest Barbara, dzień dobry, Patrycja. Dzień dobry, Danuta jest, dzień dobry. Celinka, Monika tu również uśmiechy wysyła, jest Ewa, jest Anna, dzień doberek. Dzień dobry, Elu, jest Aleksandra, dzień dobry, dzień dobry, z, z, z tego. Się dziecko bawi, no nie mogę, się dziecko bawi, serca to wysyła, ja tu po prostu jak z dziećmi, jak z dziećmi, no to te baloniki wyślę. Dzień dobry tam ludzie na TikToku, chociaż was widzę trochę mniej, bo mam słaby wzrok. Jedziemy z kartką z kalendarza. Mamy dwudziesty piąty dzień roku, dwudziestego trzeciego lipca, wtorek, wtoreczek. Imieniny obchodzi <clears throat> praktycznie większość takich dziwnych imion, niespotykanych. Apolinaria, Bogna Brygida, Apolinary, Bolesław Jan, Jan Kasjan, Joanna, Sławosz, Kasjan, Krystian, Liboriusz, nie Liberiusz, Liboriusz, Olimpiusz, Romula, Żelisław. Patrz, jaka piękna para była. Romula z Żelisławem, jakby się była Kasjana, Kasjana, a to jest Kasjan i Kasjana.
Kasjana, jak to było? Kasjana, nie? Nie wiem.
Nietypowy święta, mamuśka dzisiaj uciekam z roboty, Dzień Włóczykija. Czyli takie święta wszystkich, którzy nie lubią zbyt długo przebywać w jednym miejscu, ale za to lubią wędrować, włóczyć się w poszukiwaniu przygód. No niekoniecznie przygód, ale włóczyć się. Jest to dzień Włóczykija, jest, wypada w środku lata, więc można wybrać się na długi spacer.
Tak.
Czyli mogę iść? No. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj chłodniej i przyjemniej. A ja tego nie odczuwam.
Nie wiem, my tutaj nie odczuwamy właśnie, że jest coś chłodniej.
Hmm. Przysłowie na dzisiaj. Jaki, jak poranek mglisty, wieczór przeźroczysty.
Jak poranek mglisty, wieczór przeźroczysty. No nie było mgły chyba, co? Czy była mgła?
Nie było. A wieczór jest dość długi, bo zmierzch jest dopiero o dwudziestej pierwszej dwadzieścia sześć. Dobra. Hmm.
No.
Zap- zapomniałem wam przygotować dowcipu, bo dzisiaj jest o zapominaniu.
Witamy, witaję. Prosimy poczytać o ludziach.
No.
Dobrze.
Hmm.
Słuchajcie.
Mhm.
Dzisiaj taki temat ciężki.
Żyjemy.
Żyjemy, kochani.
No dobrze.
Dobrze, bo to <laughs> tak
Mhm. Dobrze.
dwóch ślepych usiadło i próbuje coś przeczytać, słuchajcie.
No.
Ale dzisiaj nie o wzroku, dzisiaj będzie o zapominaniu. Jest to też taki problem, słuchajcie, który dotyczy wielu z nas, tak?
Dobra.
Tempo życia jest coraz szybsze, coraz więcej spraw na głowie, tak?
I coraz mniej włosów.
Coraz mniej włosów, coraz więcej bodźców, tak? Z prawa i z lewa coraz więcej bodźców, tak? Różnych bodźców. No i człowiek nieraz nie wie, tak? Nie może się skoncentrować, nie może się skupić, nie może czegoś zapamiętać, nie pamięta czegoś, tak? Tak, cik, uciekaj mi stąd. I słuchajcie, no może.
Może, może zapomniałaś go nakarmić.
I słuchajcie, no i teraz trzeba szkolić tą, na tą naszą doskonałą pamięć, tą naszą koncentrację. Są na to też ćwiczenia, a my Wam dzisiaj chcieliśmy powiedzieć o ziółkach. Jakie ziółka wspierają naszą, słuchajcie, tutaj koncentrację, naszą głowę, tak? Jest troszeczkę tych suplementów różnych na rynku. I tutaj na przykład może to być guarana, która bardzo fajnie, nie że wspiera. Agatka, przynieś moje okulary. O, przepraszam bardzo. Jest, słuchajcie, guarana, ona dodaje takiej energii, tak? I też wspiera koncentrację.
Nie, pan Konstanty jest następny.
Dobrze, pan Konstanty, by to jest jakieś dziecko, które trzeba zablokować.
No, no. A może nie, może po prostu tylko mu się kojarzy z jednym.
I, i ten, ale o, może mu się wszystko kojarzy z jednym, biedny chłop.
Dobra.
Wszystko mu się z jednym kojarzy.
No.
Dobra, yy, także yy, ona też, słuchajcie, utrzymuje tą zdolność fizyczną, psychiczną, zdolność do koncentracji. Guarana.
Kolejne ziółko znane w ajurwedzie, które chyba każdy zna, Bakopa. Bakopa monieri. Słuchajcie, bardzo fajne zioło, tak, wspomaga centralny system nerwowy, wpływa na zdrowie psychiczne, funkcje poznawcze, poprawia pamięć. Jak, co jeszcze jest fajne? Żeńszeń syberyjski. Mamy w kapsułkach, tutaj mamy żeńszeń w ampułkach, on też bardzo fajnie wspiera pamięć i koncentrację. Co jeszcze? Hericium, czyli soplówka, grzybek soplówka, też bardzo fajna. Kordyceps, tak, kolejne. Co tam jeszcze może być? Traganek też jest bardzo fajny. No jest tych ziółek bardzo, do, bardzo, bardzo dużo, tak? A my Wam dzisiaj yy, chcemy pokazać coś, co, co to wszystko, co Wam teraz pokazałam, jest w jednym preparacie. Jest to preparat, który nazywa się Zapomnij o zapominaniu. Jest tutaj właśnie w środku siedem aktywnych substancji, które wspierają pamięć i jest tak, jest bakopa, o której mówiłam, która właśnie jest wykorzystana w ajurwedzie, szybko poprawia pamięć, zdolność uczenia się, koncentracji. Jest tutaj ta guarana, która zwiększa zapamiętywanie, energię, tak, zwiększa poziom energii, dodaje nam energii. Jest tutaj traganek błotnisty, którego nie pokazałam, błoniasty, traganek błoniasty, który też poprawia funkcje poznawcze, działa ochronnie na komórki nerwowe. Jest kordyceps, tak, który pokazałam, który można też osobno łykać, który bardzo szybko poprawia pamięć, y, ucze-, y, szybkość uczenia się, chroni komórki nerwowe, zwiększa poziom energii, y, wytrzymałość psychiczną i wykorzystanie tlenu, kordyceps. Jest soplówka jeżowata, która też poprawia funkcje poznawcze, działa regeneracyjnie, zwiększa ilość komórek nerwowych. Żeńszeń koreański, to wiecie, że on też dodaje sił, poprawia koncentrację i tutaj jeszcze jest N A D, czyli taki koenzym wspomagający funkcje poznawcze, zwiększający poziom energii. No to taka, taka dawka, słuchajcie, wsparcia dla naszego mózgu.
Ale, ale nie, nie powiedziałaś ważnej rzeczy, że tam generalnie wszystko jest standaryzowane na zawartość polisacharydów i to w takiej ilości, że ho, ho.
Tak, tak, produkty tutaj yy, są standaryzowane w bardzo wysokich dawkach. Yy, Cały produkt oparty na takich, yy, jak to powiedzieć, na medycynie chińskiej, yy, zawiera kofeinę, także tutaj osoby, które dzieci, kobiety w ciąży, to, to nie jest dla was.
A ci, co dużo kawy piją, to też muszą w tym momencie rozważyć.
Też muszą ten, jak go zamówić, on się nazywa po prostu u nas na stronie Zapomnij o zapominaniu, więc Jola, trzeba tylko zapamiętać. <laughs> Trzeba tylko nazwę zapamiętać, a nieraz z tym jest problem, bo człowiek coś tam sobie nieraz też, ja też mam taki, mam też taki problem i też zauważyłam, że problem przychodzi z wiekiem.
No jest coraz gorzej, nie, nie ukrywam. I też, yy, słuchajcie, no za dużo tych różnych bodźców. Człowiek tutaj coś usłyszy, tam coś usłyszy, to by chciał zapamiętać, to by chciał zapamiętać. Przychodzę do domu, mówię, dobra, poczytam sobie o tym. Kurde, zapomniałam, o czym ja chciałam poczytać, nie? Yy, także nieraz też tak jest, że tutaj jak najbardziej można się ziołami wesprzeć. Yy, tutaj macie, słuchajcie, no siedem tych aktywnych składników, kapsułek jest sześćdziesiąt, cena jest dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, sto złotych. Ale mówię, tutaj,
dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
tutaj macie wszystko w jednym, skoncentrowane. Każdy z tych tutaj rzeczy, które wam pokazałam, no też ma swoje ceny, bo kordyceps, słuchajcie, kosztuje, nie wiem, gdzie on tutaj stoi. Kordyceps na, na przykład kosztuje sto czterdzieści sześć złotych, tak? Gdybyście to osobno, soplówka sto czterdzieści pięć złotych, guarana dwadzieścia siedem złotych, bakopa pięćdziesiąt cztery złote. Także jak ktoś czegoś szuka, słuchajcie, żeby tak wspomóc tą naszą pamięć, no to bardzo polecam ten suplement, tym bardziej, że on jest standaryzowany, zapomnij o zapominaniu, tak się nazywa, tak? Na pamięć. Dzień dobry, dzień dobry, witamy wszystkich. Prosimy, niech każdy puści jedno serduszko, będzie nam bardzo miło. Mi jakoś, nie wiem, jakoś nie chcą się to... O, o, o.
A poza tym, a poza tym pamiętamy o tym, że warto ćwiczyć i pamięć.
Tak. I pamięć też ćwiczyć, tak.
Moż, można nawet coś, czego nie robię i żałuję, bo z braku czasu nie robię, ale jak ktoś ma dużo czasu, przy kawie na przykład, to może wziąć i krzyżówki rozwiązywać, i jolki, i różne rzeczy.
Marysia.
Jest tego mnóstwo na polskim rynku tak naprawdę, więc możecie przy kawce sobie usiąść i spróbować rozwiązywać i wcale się nie przejmować tym, że nam nie wychodzi tam, nie wiem, ja kiedyś panoramę lubiłem na, na wakacje rozwiązywać i nie wszystkie hasła znałem, ale po pewnym czasie się okazywało, że jednak człowiek sobie przypominał, że jest takie, a nie inne hasło. Warto poćwiczyć. Hmm?
No, także najprostszym sposobem krzyżówki, słuchajcie, różnego rodzaju.
Hmm? A co tu jeszcze? Paweł mi się tu jeszcze zjawił. Cześć. Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie. Także słuchajcie, życzymy wam miłego wtorku.
Czyż, czy, czyż, czyżby żona zapomniała coś zamówić?
A czemu, czego zapomniałam zamówić?
Nie wiem, no jest o zapominaniu.
No zapomniałam w ogóle dużo rzeczy, no. Zapomniałam wczoraj hasła w domu, nie mogłam komputera uruchomić, no tak, tak to jest, słuchajcie.
Jeszcze brakowało, żebym usłyszał, że to jest moja wina, kiedy ja proszę, są również wspomagają.
No w sumie to była twoja wina, no, bo ty odłączyłaś ten komputer, więc to była twoja wina.
Nie zmieniłem ten. Odłączyłam.
Odłączyłaś.
W każdym bądź razie, w każdym bądź razie są również programy, które wspomagają pamięć. Całkiem niedawno, że testujemy co jakiś czas jeden program, który stworzyli polscy naukowcy, gdzie na początku, na, na <clears throat> podstawie dźwięku, który się wydaje przez kilka sekund, oni są w stanie ustalić, jak tam z twoją pamięcią.
Jest dużo ciekawych rzeczy, ale o programie na przykład do haseł, to z moją żoną już rozmawiam, korzystamy wszyscy w tej firmie i ona wiedziała, co ma zrobić z tym hasłem, bo jest takie specjalne programy, które zabezpieczają wszystko, ale czyżby moja żona tam, to nie jest kwestia zapominania.
Znaczy, yy, nie, bo ja po prostu ja nie lubię komputera.
No,
Po prostu nie lubię, nie lubię tych haseł, nie lubię komputera, nie lubię zmian.
no,
I jak mi nawet ktoś na pulpicie coś zmieni, po prostu dla mnie jakby cały świat był zmieniony. Ja się nie mogę odnaleźć, ja już jestem, no, no, no nie daję sobie dziewczyny z tym rady, po prostu, tak? I dla mnie oni tutaj są wszyscy młodzi, oni coś tam wprowadzają, co chwilę jakiś program, co chwilę mi pulpit zmieniają, nazwy mi zmieniają. Kurde, ja siedzę i po prostu i nie wiem, co mam dalej z sobą zrobić i nieraz mi się chce płakać, no ale nie. Próbuję nadążyć, nie wiem, chyba będę musiała też coś łykać, bo ale nie mogę. <laughs> Za niektórymi rzeczami po prostu już nie da się rady nadążyć, no.
właśnie.
No.
Dobra, no to ja wam co, życzę wszystkiego najlepszego. Odpoczywajcie, ci co odpoczywają, ci co idą do pracy, to tam ludu do roboty. I co, widzimy się o dziesiątej, nie?
Widzimy się o dziesiątej, widzimy się na szmatkach Papatki dzisiaj.
Chyba, chyba że Marysia znowu tu robi tutaj, a...
Tak, Marysia robi tutaj, ja jestem dzisiaj na szmatkach, ale ja jestem na szmatkach do godziny czternastej trzydzieści, potem muszę wyjechać.
Jak do czternastej trzydzieści?
Yy, na szmatkach jestem do czternastej trzydzieści, także tam dalej już nie będzie, tak?
A. Dzień dobry.
No.
Bo myślałem, że czegoś nie wiem. No dobra, no to co? No to cześć i czołem.
Miłego wtorku, słuchajcie, ci co leżą nad morzem, żeby mieli pogodę, ci co pracują, żeby było trochę chłodniej, tak, ci w górach, żeby mieli chłodniej, tak, że życzymy wam wszystkiego dobrego, tak, odpoczywajcie bez problemów, tak, jak najwięcej dobrych ludzi wokół, no i, i do przodu,
Cześć. Ci w, ci w górach, żeby mieli chłodniej, bo to pod górkę trzeba wchodzić. Każdy niech ma to, co potrzebuje. I kończymy, bo ja nie wytrzymam z nich na nogach.
i do przodu, no.
Cześć.
Hej.